W Inowrocławskim Magazynie Miejskim wita Państwa Artur Kisielewicz. Co dziś zobaczymy w programie?
Konkurs rozstrzygnięty.
Józefa Glempa, nazywam się Piotr Kurowski.
Tomasz Terlikowski w Instytucie.
Komisji do zbadania sprawy Pawła M. Był
Miasto przekaże pieniądze na wypoczynek młodzieży. Otwarty konkurs ofert w zakresie organizacji wypoczynku dzieci i młodzieży w 2022 roku został rozstrzygnięty. No właśnie, jakie są wyniki tego konkursu?
Tak, dofinansowanie otrzymało 8 ofert, które zostały złożone właściwie przez organizacje sportowe. Nie było tutaj żadnej organizacji, która by nie zajmowała się sportem. 8 ofert otrzymało dofinansowanie. Łączna pula środków na ten konkurs wynosiła 25 tysięcy złotych. Dotacje w kwotach od 1000 do 4000 złotych zostały przyznane na organizację obozów wyjazdowych dla dzieci i młodzieży.
I co ciekawe, co cieszy, też różne dyscypliny sportowe.
No tak, możemy tutaj wymienić między innymi dwa kluby karate, kluby koszykarskie, kluby siatkarskie czy kluby piłkarskie. To są te, które dominowały przy tym konkursie.
Instytut Prymasa Józefa Glempa odwiedził znany publicysta Tomasz Terlikowski.
Komisji do zbadania sprawy Pawła M.
Zaproszony gość opowiadał o swojej najnowszej książce pod tytułem Koniec Kościoła, jaki znacie.
Był m.in. Myślę na portalu deon.pl i wywiady z politykami filozoficznymi.
No pierwsze pytanie, bo jesteśmy dzisiaj tutaj w związku z tą książką.
Proszę Państwa, to nasze wydarzenie.
Co skłoniło pana, żeby napisać akurat taką książkę i w tym momencie?
Panie doktorze, bardzo serdecznie dziękuję za przyjęcie naszego zaproszenia.
Odpowiedź jest bardzo prosta, to znaczy mam od jakiegoś czasu takie wrażenie, że nie doceniamy znaczenia takiej epokowości momentu, w którym żyjemy.
Dziękuję, ale tutaj w Inowrocławiu w Instytucie Prymasa. Panie doktorze, pierwsze To jest trochę takie pytanie, jakby się zadać co takiego się stało na początku XVI wieku, że dokonała się reformacja, tak?
To znaczy wydaje nam się, że to jest jakiś jeden z kryzysów. Polski Kościół przechodził przez wiele kryzysów, także bardzo głębokich. I oczywiście to jest jeden z kryzysów, jaki polski Kościół przechodził, ale raczej jego skala to nie jest skala ostatnich dziesięcioleci, czy nawet ostatniego stulecia, chociaż oczywiście jeżeli chodzi o śmiertelność, to bywało gorzej.
To znaczy konfesjonalizacja, a w efekcie powstały nowoczesne państwa narodowe, tożsamości i tak dalej. Wiedzą Państwo, wszystko zależy od tego, jak wskazujecie. Ja pamiętam relacje dziennikarskie, plakaty pamiętam, to była ta sama relacja, stał dziennikarz wstrząsający myślenia, co więcej, bardzo silnie nas dzieli.
Raczej jest to skala porównywalna z takimi wydarzeniami epokowymi. Ja zaczynam tą książkę od porównania tego momentu do roku 1517. Rok 1517 to jest na początku tego roku kończy się kilkuletni sobór, czwarty Sobór Laterański, który kończy się takim wnioskiem, oczywiście jest zwołany jak każdy sobór z powodu jakichś problemów, ale kończy się takim wnioskiem, że w zasadzie większość problemów jest rozwiązanych.
My czasem tak sobie myślimy, że to polityka nas dzieli. Polityka ma w tym swoje... Jak widzi ludzi, którzy nie myślą tak jak on, to się złości, szczególnie w naszej kultury, która przeprowadziła drugi proces, czyli taki proces moralizacji.
Specjalnie nie ma się czym zajmować. No jak wiemy, kilka miesięcy później, 31 października 1517 roku, augustiański mnich Marcin Luter podchodzi do drzwi katedry w Wittenberdze.
Ale my w tej chwili o tym się to myśli inaczej, niż my mówimy już częściej, zatrzymać w medium. W ogóle takich osób nie potrzeba. Jak czytam to w sumie, to wypisałem. To było świadectwo.
To jest nowe miasto, nowa katedra i mówi się, że przybija.
My tu jesteśmy katolikami, obchodzimy
Prawdopodobnie nic nie przybił, bo drzwi są metalowe, ale przywiesza.
Boże Ciało, ale licznie były protestanckie kluby sportowe, protestanckie szkoły i protestanckie związki zawodowe.
To jest takim aktem standardowym w tamtym czasie. Zachętę do debaty nad swoimi tezami na temat odpustu.
Potem
I ta debata się już nie zatrzymuje, ona się rozkręca i powołuje do życia, można powiedzieć, reformację. Kościół katolicki, oczywiście to się na początku wszystko dzieje wewnątrz Kościoła katolickiego. Później tworzą się nowe wspólnoty wyznaniowe i Kościół w ciągu kilkunastu, kilkudziesięciu lat, tak naprawdę może 100, do Soboru Trydenckiego i tych pierwszych dziesięcioleci po jego powstaniu zmienia się całkowicie. Można powiedzieć, żartobliwie powiedzieć, że gdyby jakiegoś takiego ojczulka franciszkanina zamrozić w roku 1517 i odmrozić w roku 1617, to on by bardzo wielu rzeczy w tym kościele po prostu nie poznał. Zobaczyłby zupełnie nowe zakony, które na przykład nie odmawiają liturgii godzin, przynajmniej nie chórowo. Zobaczyłby zupełnie nowe formy pobożności, zobaczyłby nową, do pewnego stopnia zmienioną liturgię, bo przecież liturgia trydencka to jest właśnie efekt Soboru Trydenckiego. I moim zdaniem my żyjemy w bardzo podobnej sytuacji. To znaczy pewna forma, jaką nadał Kościołowi Sobór Trydencki, a później Sobór Watykański I, dobiegła końca. Sobór Trydencki był odpowiedzią, zresztą tak jak reformacja, była odpowiedzią na to, że scholastyka, pewna rzeczywistość scholastyki i zakonów żebraczych, która bardzo głęboko zreformowała Kościół w wieku XII-XIII, na początku XVI wieku się skończyła. Trzeba było poszukać nowych odpowiedzi. Znaleziono je, ale skończyło się to rozłamem Kościoła. W tej chwili jesteśmy w bardzo podobnej sytuacji. Dobiegł końca, wyczerpał się paradygmat, model Kościoła trydenckiego i jesteśmy na etapie szukania nowych form. Nie wiem, czy to się skończy rozłamem, czy nie, ale na pewno, jak to zwykle na takim etapie, nie będzie łatwo.
No tak, zrobiliśmy sobie taką wycieczkę kilkaset lat do tyłu, ale teraz może chwilę o przyszłości. No trudno rozmawiać o przyszłości, jak to będzie wyglądało powiedzmy za kilkadziesiąt lat, ale już sam problem związany z kryzysem powołań no, będzie domagał się pewnych zmian. Co nas może czekać? Jakie zmiany Kościół powinien podjąć, jeśli chodzi o ten kryzys?
Znaczy, to już wiemy na pewno, że tych powołań będzie mniej, że będzie ich dużo mniej. To nie jest pytanie, czy ich będzie mniej, tylko jak bardzo będzie ich mniej. Wszystko wskazuje na to, że będą wygasać pewne, szczególnie zakony żeńskie. One są w dużo gorszej sytuacji niż zgromadzenia męskie i niż duchowieństwo diecezjalne. To widzimy w innych krajach. Wystarczy pojechać do Irlandii, żeby zobaczyć klasztory, które są puste, sprzedane. Ostatnie siostry jeszcze dożywają swoich dni w domach starców, a przecież były to potężne zgromadzenia zakonne, które prowadziły czasem dziesiątki, a czasami setki szkół w samej Irlandii. Wystarczy pojechać do Holandii, żeby zobaczyć wielkie zgromadzenia misyjne, które wysyłały setki misjonarzy, a teraz, no jeżeli nawet istnieją, to składają się głównie z ludzi z terenów zakonników, z terenów misyjnych. Więc możemy powiedzieć na pewno to, co się już wydarzyło, to Kościół i jego centrum przesunęło się w zupełnie inne miejsca. Powołań, można powiedzieć, w skali całego Kościoła nie brakuje. Mamy za mało seminariów, żeby obrobić wszystkie powołania z Afryki.
Tych powołań mogło być 5 razy więcej. Tylko że oczywiście duchowni z Afryki niekoniecznie nadają się do pracy w Europie. To nie jest takie proste. Niektórzy oczywiście, wiele parafii niemieckich, francuskich, brytyjskich istnieje tylko dlatego, że przyjechali księża z Afryki czy z Indii. I w Polsce będzie bardzo podobnie. Po drugie, zacznie się proces łączenia parafii. Znaczy mieliśmy, szczególnie w niektórych diecezjach, szczególnie jak biskup był bardzo gorliwy, mieliśmy proces dzielenia parafii na coraz mniejsze. Ten sam proces mieliśmy w Niemczech, kiedy Kościół niemiecki przeżywał taki apogeum swojej potęgi, to są lata 50. i 60. po II wojnie światowej, nastąpiło wielkie odrodzenie religijne także w Niemczech i powstawała masa niewielkich parafii. One oczywiście nie były takie niewielkie, 2-3 tysiące wiernych. To był dobry pomysł, ale <laughs> przestał się sprawdzać, kiedy zabrakło duchownych i w Polsce będzie to samo. Już zapowiedział to biskup opolski, który powiedział jasno, będziemy łączyć parafie. Już zaczął to robić arcybiskup częstochowski, który już połączył pierwsze parafie. Tak naprawdę to już się dzieje w wielu diecezjach, szczególnie zachodnich, bo jak nie ma księży, to ktoś musi, no to trzeba po prostu łączyć parafie tak, żeby jeden ksiądz obsługiwał czasem 3, czasem 4 kościoły. I tak to będzie wyglądać. Druga rzecz, która się na pewno zmieni i już się zmieniła, to jest to, że będą część obowiązków duchownych przejmować na początku diakoni stali. Mamy pierwszych diakonów stałych, cały czas są nowi święceni w różnych diecezjach. To są mężczyźni żonaci, którzy, szczerze mówiąc, wiele więcej niż świeccy nie mogą, ale formalnie są, znaczy w zasadzie mogą to samo, co świeccy, jak świecki będzie miał zgodę na to misję kanoniczną, no ale są formalnie duchownymi, więc na przykład mogą być administratorami parafii, proboszczami, czy dokładnie pełnić funkcję proboszcza i to się wydarzy. To znaczy to jest tylko pytanie nie raczej nie czy, tylko kiedy się to wydarzy. W związku z tym, że odchodzą także kobiety od kościoła i to odchodzą młode kobiety dużo szybciej, to nie liczyłem specjalnie na to, że będziemy mieć proboszczki. Tak się dzieje w Amazonii, gdzie to głównie kobiety pełnią te funkcje. W Polsce akurat kobiety, szczególnie młode kobiety, odchodzą szybciej niż młodzi mężczyźni. Proces laicyzacji dotyka je w stopniu dużo większym. Ale to się po prostu będzie działo. Ja pamiętam taki list sprzed już w tej chwili 2 lat arcybiskupa Dublina, który pisał do swoich, nowego arcybiskupa, do swoich wiernych, mówiąc, no słuchajcie, mamy taki problem, że jest nas 1,5 miliona wiernych, mamy 360 mniej więcej księży, z czego 160 ma powyżej 75 lat, stu kilkunastu jest spoza naszej diecezji, myśmy ich wypożyczyli na jakiś czas, no i 100 no jest w takim wieku, że no, jest nadzieja, że jeszcze pobędą. To nie znaczy, że oni są jakoś bardzo młodzi, to znaczy, że mają mniej niż 75 lat. I mamy 2 kleryków w seminarium. No, to pokazuje skalę kryzysu i on przyjdzie także do Polski, co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Dlaczego? No, jednym z powodów jest to, że ten model życia kapłańskiego, który stworzył Skonstruował Sobór Trydencki, się przeżył. Przeżył się model formacji. Oni, młodzi księża diecezjalni, są formowani do życia zakonnego. Znaczy, że oni nigdy nie będą prowadzić życia zakonnego. Ogromna większość z nich, jeszcze nie w tej chwili, ale tak jest we Francji, trafi na pojedyncze parafie. I jeśli te parafie będą biedne, to oni będą musieli sobie sami ugotować, sami posprzątać, sami uprać, a nierzadko jeszcze, przecież są w Polsce takie parafie, ja znam takich księży, wprawdzie nie rzymskokatolickich, ale na przykład grecko-katolickich, którzy muszą jeszcze dorobić. Muszą po prostu iść do roboty i żeby móc się utrzymać, to zarobić. I to się wydarzy również w kościele łacińskim. To się zresztą już w wielu miejscach dzieje. Francuscy księża, akurat nie w Niemczech, bo niemieccy księża mają dobre, można powiedzieć finansowo dobry zawód, ale już we Francji tak nie jest. Więc to się po prostu będzie działo. Ten model też myślenia o takim wyniesieniu kapłana pewnie także będzie się modyfikował w związku także z bardzo szybką emancypacją świeckich. No powiedzmy sobie szczerze, jeszcze lat temu 100 czy 150 to ksiądz stał rzeczywiście, jeśli chodzi o wiedzę, bardzo często wyżej, także teologiczną wyżej niż świeccy, ale w tej chwili mamy świeckich teologów, którzy czasem wiedzą po prostu więcej niż niejeden ksiądz, więc nie ma powodów, żeby utrzymywać sztuczne przekonanie o zasadniczej wyższości czy jakichś specjalnych darach. Jest jeden specjalny dar związany ze święceniami kapłańskimi i to jest dar sprawowania sakramentu Eucharystii i odpuszczania grzechów, ale nie ma żadnej wiedzy wlanej związanej ze święceniami kapłańskimi. Ona nie generuje większej wiedzy. Więc to się wszystko będzie zmieniać.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym magazynie miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.